Wieje tak, że głowę chcę urwać. <laughs> Dzień dobry.
Cześć, cześć. Jest <laughs> siódmego maja, godzina ósma.
Zobaczymy, czy taki dobry. <laughs> Godzina ósma. <laughs> Jesteśmy na łowisku Chłądowo w naszej okolicy i tak się uparliśmy, że dzisiaj pojedziemy na feeder, więc jesteśmy, pomimo tego, że tak strasznie wieje.
Tak, dawno nas tu nie było.
Zobaczymy, co z tego będzie.
Sprawdzimy, jak rybki będą współpracować teraz. No i co, rozstawiamy się. W sumie wzięliśmy stanowiska na skarpie, bo jak najbardziej byśmy byli odsłonięci od wiatru.
Na skarpie są karpie, także wszystko jasne.
Tak, jesteśmy z Kubą razem, mamy trzy pomosty i rozkładamy sprzęt.
Tak. Idziemy.
Plątał zestawy? Chciał splątać zestawy. Na dwie wędki to trudniej się łowi.
Nie no.
Ale fajnie, fajnie. Super, że coś się dzieje. Godzina dziewiąta siedemnaście. Ile? No z pół godziny łowimy.
Pół godzinki, no.
I jest jakaś fajna rybka.
Karpik.
Dobrze, że jest. Super.
Bardzo waleczne te ryby są.
Właśnie widać, że walczy, walczy i to ostro. Mało łowione to...
Taki mały to on nie.
Jest, jest.
Sprawcę zamieszania.
Super.
Wrócił do wody i łowimy dalej. Dziewiąta trzydzieści.
O, pierwsze branie. W sensie przed chwilą na prawej wędce miałam takie agresywne, ale nic się nie wydarzyło, a na tej lewej zaczęło tak powoli, powoli. Myślałam, że to wiatr naciąga, bo są mega mocne porywy, a miałam daleko wyrzucone. Ale jednak, jednak ryba.
Jedna gryba.
Jednak ryba.
I co, bombka?
E, tak, tak.
Bombeczka.
Bombka.
No co, pewnie płotka, tak? Karaś, płotka, coś małego.
Oczywiście, że tak. Ja sobie tą wędkę na chwilę tu zrobię jakoś.
No, na dwie wędki jak się łowi, to jest trochę trudniej.
To jest cyrk.
Tym bardziej, że dawno, dawno nie łowiliśmy tak.
Mhm.
Ale fajnie, cieszę się, cieszę. No ja sobie tam wyrzuciłem też jedną wędkę już.
Ogarniemy.
Drugą trochę tam chwilę na pellet wagler popróbowałem, ale na razie słabo. No a co, w międzyczasie teraz wiążę kolejną wędkę dystansową.
Okej. Będziesz łowić na trzy wędki?
Nie, no będę zmieniał.
<laughs> No nie no, śmieję się.
Może na metodę spróbuję w dystansie, tak jak kiedyś, daleko na środku wody.
No ja właśnie teraz rzuciłam trochę dalej, bo faktycznie daleko się spławiają.
Mhm.
No i efekt jest jaki jest póki co i fajnie bije, więc...
Mhm. Ciekawe, czy tam zielsko widać na wodzie takie. Widzisz tu kawałek od ciebie?
Um, nie wiem.
Chyba z dna nawet wybija. No, teraz przyuważyłem.
Możliw, możliw.
Dobrze, dobrze, fajnie.
Fajnie, że coś się dzieje. Kuba też słyszałam, że już miał rybkę.
Tak, ale fajny ptaszek leciał.
No właśnie widziałam.
Jakiś tukan.
Co to jest?
Co, no pełno łuski.
Pełno łuski.
Karpiszon.
A, aha.
Jest, w podbieraku, super.
Didim, didim.
Dobrze, to zaraz zmoczę matę i położymy go.
Tak.
Na wędkę drugą i śmiało możesz go tutaj położyć, żeby odczepić.
Da.
No pięknie, super.
Ładne to mam.
Federowo, świetnie. Uważaj, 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 bo odpłynie.
Tak.
Dobrze, pomogę ci go odczepić. I pokażesz rybcie.
Się chyba wypij. Jaki piękny. Pełno łuski. Bardzo ładny czerwony ogonek.
Maluszek, ale jest fajnie, cieszy.
Śliczny. Śliczny. Na federka takie bardzo cieszą. Także...
Fajnie, bo cieszy.
O Jezus. Nie, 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 nie.
Dlatego nisko jest mata i rybka zaraz wróci do wody.
Tak. Ale jest nerwów. Co, wypuszczam go.
Tak. No, podniesz go?
Nie, żeby mi wypłynął, to nie pomoc.
Nie, nie, nie.
Jezu, wesoło.
Okej. Okay. Ryburka wróciła, piąteczka, dzikus.
Ale poleciał, chyba za znowu branie będę miała.
I łów dalej, ja idę ogarniać swoje wędki dalej.
<laughs> Tak. Ja też muszę się ogarnąć, bo tu mam dzisiaj Saigon.
Dobrze jest. Ryba jest, to najważniejsze.
Tak, to są zawody, więc się śpieszymy na luzie.
Pełen luz, dokładnie.
Fajnie.
Tak, mam pierwszą rybę.
Tak, Adrian właśnie ma rybę.
Nie, Kuba jest. Mam straszny bałagan, bo tu wiążę, tu robię porządek, tu coś, a tu oczywiście branie na je.
Holuje. Oj tam. Widziałem właśnie, szedłem z drożdżówkami. Mówię, coś słodkiego przekąsimy jeszcze.
A jak? Kawka, słodkie. Musi być.
No, niestety kawki to nie mam, ale...
Ja mam dla ciebie.
<laughs> Tak? O kurde, dziękuję bardzo.
No, mam. Mam termosik, także się podzielimy.
Uhuhu. To mi się podoba.
Tak.
Jak tam? Co myślisz? Dwójeczka, trójeczka, może dyszka? <laughs> No.
Nie, raczej taka sportowa właśnie dwójeczka. Może trzy, może dwa.
Mm. Ale ładne, waleczne bardzo są te karpie, widzę.
Ojejku, jest.
Jest.
No i bałagan straszny. Oj, ej, spokojnie, z trzy kilo ma.
No, ładny, ładny.
Jest ładna ryba. Dobrze, odczepiam.
Proszę bardzo.
Na pelecik oczywiście.
Na co? Na polecik?
Tak, bombka, pelecik, jedenastka, pelecik założony.
O, elegancko.
Od razu wypuszczamy.
Tak trzymać.
Czyli co? Mamy po jednym karpiu.
Jeden, jeden, piąteczka.
Wszyscy po jednym już. Piąteczka, super. Ogarniamy ten bałagan i łowimy dalej.
Dobra. Julka tam w tle gdzieś. Nie widać tak.
<laughs> Nie widać.
<laughs> Ciężko ją będzie. Tych ścin, ale... To co?
O.
Łowimy dalej.
Tak.
Co tu się podziało? Tłumacz się teraz.
Yy, co? Wyrzuciłem wędki, poszedłem do, do Kuby z kawką. Wracam. No i tak mówię, hmm, te kije tak nie do końca były jak są. Więc zwijam, prawa wędka, nic, pusto. Zwijam lewą wędkę, ryba.
No to ładnie, czyli z dalekiego dystansu chyba, tak?
Tak, i to w sumie pierwszy rzut na tą wędkę. O, ale tam pięknie wyszła ryba w pionie. Pięknie karp się pokazał.
Nie patrzyłam akurat.
Nie wiem jeszcze, czy duży, czy mały. Jakiś kajtek jest.
Średniaczek.
I wracam, mówię, zwijam, patrzę, ryba.
No i fajnie.
A jest jakiś pełnołuski chyba.
To ten mój.
Pełnołuskowy.
Bogato-łuskowy?
Te.
Bogate łuski.
Bogato zdobiony.
<laughs> Karp premium.
<laughs>
<laughs> Więcej łusek ma. O.
A jest wariat ogólnie. I metoda, koszyczek tradycyjnie od metody teraz.
No ładnie.
Przypon z igiełką.
Uhuhu.
Piękności.
Gdzieś tu był przypon, widać, był nawet przynęty, ale... Gdzie ona jest? Gdzie on tam ma? Wypiął się? Bo to... A, spadło, bo bezzadziorowe.
No, też na bezzadziorowym łowię.
Ale o, tu jest cukiereczek.
Cukierasek kolorowy.
Haribo.
Haribo.
Tym razem Haribo. Mówię, tradycyjnie metoda sześćdziesiąt gram, daleki dystans i padła rybka.
Elegancko i jasno.
Dobra, wypuszczamy i rzucamy dalej.
Mhm.
Czyli mam dwie sztuki już.
No to pięknie, prowadzisz w tym momencie.
Pięknie.
Piona.
Brać się do roboty.
Biorę, biorę.
Kuba ma kolejną rybę. Miejmy nadzieję, że karpik.
pięćdziesiątego metra.
To chwilkę się holuje.
No,
Człowiek przywykł do łowienia pod nogami, szybkiego, krótkiego holu.
no, a tu trzeba się trochę napracować.
A są waleczne te ryby.
No, mamy go. O, ale piękny, pełnołuski.
Jest pełno łuski.
Ostatnio mam...
Świetna ryba.
Ach, jest.
Super.
Odebrany.
Czyli co, drugi karp dzisiaj.
Tak, drugi karp. Tym razem pełnołuski.
To na chwilę obecną Jula zostaje z tyłu, bo ma tylko jednego. I spinkę. W krzaczorach. Mhm. Tak. Co, metoda też.
Metoda.
Spoko.
Secret.
Fajnie.
Cyk.
Trochę się naczekaliśmy, bo już godzina jedenasta.
Dokładnie, godzina jedenasta. Nie było. Ale wszystko dystans. O.
Pięknie się świeci w tym słoneczku.
Pełnołuski, piękny karpik.
Zdrowa ryba.
Bardzo zdrowa.
Oby więcej takich było.
Oczywiście. Puszczamy albo jeszcze.
Co, zdjęcie?
A może nie. Puszczamy. Jeszcze będzie okazja. Na pewno.
I czekamy na kolejne ryby.
Walczymy dalej.
Chwilę po jedenastej i rybka odpaliła, jest kolejna.
Mamy kolejną rybkę.
Wędka mocno się gnie.
Ryba płynie do nas.
Oj, damy radę, pogodzimy się.
No.
Była cisza. O, chyba po powierzchni poszło.
Pokazał się, no. Nie wiem czemu, ale bardzo one wysoko idą.
Wychodzą od razu.
No.
Właśnie teraz tam było widać spław też, jak ryba w pionie wyszła przed chwilką. Ważne, że biorą, że coś troszeczkę lepiej niż rano.
Ładnie. Zaczęły się wkręcać, tak mi się wydaje, ale wszystko dystans i metoda, nie?
Oby tak było. Gdzieś do czternastej posiedzimy pewnie maksymalnie.
Tak, dokładnie. Przyjechać córkę ze szkoły odebrać.
Wariuję.
No to...
Fajnie, ale taki trening z holu trochę.
O, ładny.
Przed zawodami sobotnimi.
Tak, dokładnie.
Nie ta woda, ale trening zawsze spoko. O, fajny. Fajna rybka. Chyba największa będzie. Chyba największa.
O. No, największy. A.
To największy chyba.
Ten największy, tak. Mała wtersika.
O. Co, zdjęcie czy wypuszczasz?
O, zdjęcie bym prosił.
Dobrze, to zrobimy w focie. Ładna prezentacja na feeder. Ładna rybka. Zaraz wraca do wody.
Ach.
Złowił, złowił, ale ja wracam do siebie. Ała, moje kolano, a tu wędka wygięta.
Okej. Adrian sobie łowi, no.
Jest okej?
A ja właśnie live'a na TikToku robię.
Wiem, wiem.
Wiem, ciebie też na nim widziałam. I Kubę.
Jak nie brały, to coś było trzeba robić.
No i mi nie biorą cały czas.
A Kuba,
Staram się, przerzucam.
Kuba trzeciego teraz nie.
No to świetnie.
Mówi...
Ale daleko łowicie?
Nie, no tak to jest na bombkę, no nie wiem, czterdzieści metrów. Metody miałem dalej.
Okej.
Kuba daleko na metodę teraz rzuca.
Okej, to może też muszę coś pokombinować.
Był blisko.
Nie mam pojęcia, jak to na tym live widać, bo ja tu nagrywam film jeszcze dodatkowo na YouTube. Także...
Pokaż. O, teraz mnie widać.
Okej.
Jest, udało się. Ekstra. Co my tu mamy? Ej, ładny. Ładny, ładny.
Ale jaka łuska.
No, elegancki.
Zaraz go pokażemy.
Graty. Oki.
Okej, to co? Piękna rybka się zameldowała. Po powrocie od Kuby u mnie wędka wygięta. Jest karpiszon, trzy cztery kilogramy. Na federek, na bombkę.
Bardzo ładny.
Pelecik dał kolejną rybę. Mam już trzy, Kuba trzy, ty na razie jedną.
No, zaraz was dogonię.
Musisz się brać do roboty.
<laughs> Już idę.
Pokaż, jak go wypuszczamy.
Okej. Pa, pa. Kapiszon.
Piąteczka.
Ła, nie mam jak. Nie mam ręki.
Piąteczka.
<laughs> Dobra.
Bierzemy się dalej za łowienie.
To ja idę też do roboty. Uff. Trzeba uważać na tych pomostach.
Jest?
I mamy u Adriana kolejną rybkę.
Tak. Dosłownie od poprzedniej minęły dwie minuty. Julka zdążyła odejść. Pierwszy rzut, założyłem świeży pelet i bombeczka daje kolejną rybę. Także to już mój czwarty karp dzisiaj. Walczy. Bo naprawdę są waleczne te ryby tutaj. Świetnie. O, ładne. Jest.
Jest.
Udało się jakoś. O kurczę.
No, fajne takie karkowe.
Pomarańczowy.
No, kolorek ma piękny.
I od razu tam nie ważymy, nie robimy zdjęć.
Tak, to do wody.
Wracaj.
Poszedł.
Super, fajnie. Już czwarta rybka, także dwie pod rząd.
No, następnego.
Jest fajnie. Rzucamy, łowimy dalej.
Dobra.
Kolejna rybka u Kuby. Ja mam cztery, Kuba właśnie czwartego holuje, dwunasta trzydzieści trzy.
Wszystko dystans, cały czas dystans.
Ale metoda.
Tylko metoda. A bombka nic u mnie nie pali.
No ja próbuję tak i tak, dwie ryby pod rząd z bombki, teraz spokój. Ale fajnie, że tobie się udało. Julka na razie tylko jednego i jakieś dwie spinki chyba, bo teraz coś kolejnego miała, coś tam, jakieś branie, ale niestety bez ryby.
Ale fajnie, dzieje się coś. Nie ma tak, że człowiek się zmęczy, ale, ale raz po raz coś idzie złowić, więc fajnie. O, pełno łuski.
No, pełno łuski. Mam go.
Bogato zdobiony, jak to Julka się śmiała.
Ach. Mamy byczka.
O, wypiął się. Czy zerwał?
Elegancko lepiej.
Jest. Super.
Jest piękna sztuka.
Na chwilę człowiek odejdzie, a tu takie rzeczy się dzieją. No kurde. Że ta wędka do wody nie wpadła. Ryba wisi. Dobra. Holujemy.
Adłan. Znowu Adłan.
Ciąg dalszy holu. Na dupie zjechałem.
<laughs>
Zobaczyłem, że mi wędka prawie do wody wpadła, to... Jej.
Tak było, tak było. Niestety nie widziałam.
Jeszcze mi splątał drugą wędkę, ale udało się poprzekładać.
Aha.
Ta tu stoi teraz w pionie, ale dobra, ona. Żyłka daleko wchodzi do wody, super. A tu mamy rybkę. Czyli już mój piąty.
Kurde, ładnie wam idzie. Ja się teraz też...
I bliziutko bombeczka, pstrykane.
Blisko?
Tak, to jest kijek tutaj z bombeczki, bliziutko. Trzecia ryba, ta co wcześniej była. Ty odeszłaś, wtedy miałem kolejnego i teraz trochę czasu minęło, bo z pół godziny dobre minęło.
Mhm. No i ekstra. No ja miałam przed chwilą branie, no to też sobie było blisko na prawo. Ja tam sobie kukurydzą sypię cały czas.
Pod nogami nie łowię ogólnie, na tą kukurydzę tu nic nie miałem, więc łowię tak, wiesz, ten, nie wiem, czterdziesty metr, trzydziesty metr.
No.
No tak, proca, zasięg.
No ja właśnie miałam tu blisko, bo nawet się spławił tu blisko i zaczęłam, znaczy ja tam od początku, od samego rana nęcę tą kukurydzą. I teraz miałam to branie, ale mi się spięła, nie?
Mhm, szkoda.
Ale u mnie szału nie ma. A wy tutaj ładnie się bawicie.
No ci powiem, na zawodach takie rybki mieć to fajna sprawa.
No. Ej, ładny.
Jest w podbieraku.
No, ten już całkiem, całkiem. Karpiszons.
O!
Oho, grubasek. U, u, u. Tobie by się ta mata pod nogi przydała tutaj bardziej.
Spoko, jest wszystko ok.
Ty więcej łowisz.
Jest na stópkach. A że ja trochę mokry będę, to nic. Dobra.
Piękno. Piękności, naprawdę.
No jaki zobacz, jaki brzusie.
No, jakie brzusio. Zjadł moje i wpłynął w twoje.
Pięknie tu.
Na bank. <laughs>
Jedzą pelet. Dobra. To co, wypuszczamy?
No jak nie chcesz fotki, to wypuszczę.
Nie, wiem. Nie, niech płynie.
<laughs> Nie wiem.
Dobra.
O, ekstra. Piąteczka.
Piąteczka, muszę to poprzerzucać, poogarniać.
Poprzerzucaj. Ja też idę się wziąć do roboty.
No, przydałoby się, przydało, żebyś coś złowiła.
Mhm.
Aj, się oplątało znowu. Dobra, mamy. Co tam? Siadaj wygodnie i opowiadaj.
Nic fajnego. Um, co tu dużo opowiadać? Przed chwilą miałam branie, to mi się żyłka wcięła w podpórkę. Niestety już kiedyś mieliśmy nauczkę, żeby takich podpórek nie używać, ale dzisiaj zapomniałam swojej, pożyczałam od Kuby, więc cieszę się, że chociaż mam taką.
Tak.
Ale dzisiaj dwa razy już mi się wcięła ta żyłka, więc to nie jest fajne przy braniu i przez to w sumie rybkę straciłam.
No, pianka na front jest kiepskim pomysłem i no niestety wiemy o tym, ale nie było innej opcji dzisiaj.
Um, no tak, um, poza tym nie ma u mnie szału. Wy tam troszeczkę lepiej, bo macie po parę sztuk. Ja mam tylko jedną wyjętą, plus dwie, trzy, dwie spinki, trzecie takie było branie, ale to takie niezacięte.
Pinki. No, dlatego jestem tutaj, żeby ci przynieść troszkę szczęścia, bo jeszcze jakieś pół godzinki.
No. Daj.
Łap.
Dzięki.
I dzzzz.
<laughs> Tak by było pięknie. Nie, no ogólnie fajnie, bo sobie posiedziałam trochę na TikToku, na live'ie pogadałam. Bardzo fajne towarzystwo było akurat, że tak normalnie można było pogadać o wszystkim. Więc dwie godzinki mi zleciały, także między innymi sobie rozmawiałam z nimi, ale tu cały czas procą donęcałam, tu cały czas kukurydzą i nie wiem, co tu się dzisiaj dzieje. Ogólnie zauważyłam, że faktycznie dużo zielska jest tutaj w mojej części, bo jak zwijam, to kurde czuję, że jest grubo.
Jest. No, ja na metodę, na metodę też to poczułem, że ciężko jest zwinąć. Jak rzuciłem na oś łowiska daleko, to jest problem.
A ty większość karpi na metodę?
Nie, na bombkę.
A jednak, a widzisz.
Jeden chyba tylko miałem na metodę.
Bo ja cały czas na bombkę próbuję i na jednym, i na drugim.
No. Jeden na metodę, cztery na bombkę.
Hmm.
Jak dobrze pamiętam. Więc prawa wędka, prawa wędka.
O, o. Ten prawy, no. Odpuściło dosyć mocno.
Mm.
Ale znając życie. Daj mi jeszcze trochę tego <laughs> szczęścia. Hmm.
Postaram się ci dać, no.
Nie, nic z tego.
Chociaż odrobinkę ci dałem. Było trącenie.
Troszeczkę, troszeczkę więcej poproszę.
Ale było trącenie fajne.
No było, było, a tego też dzisiaj dużo nie było.
No nie, ja takich brań niemrawych, odcierek, czegoś to w ogóle nie miałem, tylko konkrety.
Więc... W ogóle ani wiesz, ani leszcza, ani lina, ani karasia, nic innego w sumie, nic się nie psoci. Pomimo tego, że dzisiaj miałabym ochotkę się pobawić takimi rybami. Tym bardziej na takim fajnym, miękkim kijku, jaki mam tutaj teraz.
Tak.
Ale no niestety.
Ale wrócimy tu. Mamy blisko na szybkie wypady, właśnie spoko, bo bliziutko od domu.
No to jest naprawdę największy plus, że nie trzeba jechać tylu kilometrów.
Tak.
Um, teraz sobie.
Także ten czas jest mocno zaoszczędzony.
Tu sobie rzucam mocno na prawo.
Lub... Aha, tak blisko łowisz.
Tak, no właśnie staram się jeden bliżej. Mówię, nawet jak pod jakąś mniejszą rybkę. Bo tu była jakaś fajna drobnica w sumie z tego, co kojarzę. Chyba wzdręgi, cokolwiek.
No i nic, zobaczymy. No jeszcze jakieś pół godzinki posiedzimy, będziemy pomału się zwijać, także jeszcze się nie żegnamy. Jeszcze miejmy nadzieję, że jakieś rybki zobaczymy.
No, daj mi tego szczęścia. Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Masz, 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 trzymaj pełno.
<laughs> No staram się, pogoda jest jaka jest, ale tutaj siedząc jest w miarę przyjemnie ogólnie. Do góry chcę urwać głowę i wszystko razem z nią, a tu jeszcze w miarę te trzcinki coś zasłaniają.
Tak, wybraliśmy miejsce właśnie na, na skarpie, by troszkę nas osłoniło.
Tak. Słoneczko w miarę daje przez czarną bluzę, więc też jest spoko. Nastawienie dobre, humory dobre. No rybka też była, więc nie jest najgorzej. Emocje były. Czekamy jeszcze, może coś się trafi.
A ja lecę do siebie zobaczyć, czy wędek nie wciągnęło.
<laughs> Czy jakaś nie lewituje znowu.
<laughs>
<laughs> Okej.
Do później.
Wcześniej to był taki mocny wiatr, że od wiatru było widać, jak się odbijało, ale...
Nieraz pracuje wędka, tak.
Tak, no ale teraz to było ewidentnie odbicie raczej ryba.
Nie, te, teraz raczej coś trąciło, ale jeszcze za mało szczęścia ci dałem.
Mm, podziel się jeszcze trochę.
Okej. Okay. Jest! Jest, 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 jest!
I mamy akcję u Adriana.
Jest. Przechodziłem sobie, spojrzałem, od Julki wracając, nic się nie dzieje, dwa kroki dalej, dochodzę do Kuby. O, słyszę, kołowrotek gra. Jest ryba. Godzina trzynasta trzydzieści. O, poszła.
Pinka.
Pęka.
Oj, bywa i tak.
Szkoda. Jest zielsko tam. No i się spięła. No nic. Troszkę poholowaliśmy, ale spadła. Jeszcze chwilkę, jeszcze z dwa rzuty i będziemy uciekać. O, łuska. <laughs>
O! <laughs> Spójrzcie na to.
To jak on był zapięty, jak takie branie zrobił? Nie.
Wszystko co dobre szybko się kończy, to co niedobre też na szczęście. <laughs> Nie no, no, coś tam się podziało, nie było rewelacji, ale wszyscy mamy po rybce.
Ja pięć karpików i jedna spinka, Kuba cztery karpiki, ty jeden i trzy spinki chyba, jak dobrze pamiętam.
Tak. Tak, niestety. Także Adrian wygrał tym razem. Gratulacje.
Tym razem się udało.
<laughs> Cóż,
Ale fajnie, szybki federek od ósmej do trzynastej trzydzieści w sumie wracamy do domu, ogarniamy.
fajnie było wrócić na tą wodę, bo dawno nas tu nie było, ona jest niedaleko naszego domu. Myślę, że może jeszcze parę razy w tym roku tutaj wpadniemy.
Myślę, że w tym sezonie trochę więcej czasu będzie na takie latanie wędkarskie, więc pojeździmy.
Tak, spróbujemy rozgryźć tą wodę.
Tym bardziej, że ryb Było dziesięć karpi, więc fajnie.
Było, ale jak się rzucały pięknie, jak wychodziły z tej wody, niczym takie walenie, kurde, gdzieś na morzu, tak się kładły w tą, w tamtą, kusiły, ale do nas przyjść nie chciały niestety.
Tak, ale widać, że ta ryba jest, więc będziemy wracać.
Jest, jest. Będziemy.
Tak. Dobrze, uciekamy. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Pa!